Hej, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie. Tutaj Stilgar, cześć, ja dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka z gierki Battlefield 4, bo niektórzy z was pisali, aby nagrać to jeszcze raz. Tym razem, moi drodzy widzowie, całkowicie w nowej jakości, już wiem, jak moja właśnie karta graficzna działa. Mamy tutaj 1080p, ustawienia wysokie, bez żadnego VSAO, AA i tak dalej, bo tego nie lubię. Na 60 klatkach, tak więc myślę, że o wiele ciekawiej będzie się to dla was oglądało. Kto mnie strzela w ogóle stąd? A zaraz myślę, że będzie to po prostu fajnie wyglądało i będzie się milej grało, tak więc zapraszam do oglądania, mam nadzieję, że odcinek się spodoba. Jeśli tak, nie zapomnijcie o łapce w górę oraz o subskrypcji. Ja o tych subskrypcjach przypominam, ale są to informacje dla mnie ważne, ponieważ robię wielki test, mianowicie właśnie jak dokładnie suby działają i tak dalej. Nieważne, za 2 miesiące będziecie wiedzieć, co mi chodzi. Na razie nie musicie nic wiedzieć, oprócz tego, że jeśli odcinek się spodoba, to nie zapominać o niczym. Mamy killa. Tu jest u góry typek, nie wiem, czy go zdążę uleczyć. Niestety nie. O, zdążę, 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 nie zdążę, nie zdążę. Tak więc zapraszam do oglądania, mam nadzieję, że odcinek się wam spodoba. Gram sobie na strefie powodziowej, zwykły zespołowy deathmatch, tylko i wyłącznie tryb infantry, czyli bez żadnych głupich pojazdów. No i co najważniejsze, tryb hardcore, tak więc mój ulubiony, bez głupich radarów. I zabijamy kogoś, no nie musimy w niego wywalać połowy magazynka,
Co wy odpierdalacie? Przegrywamy!
co jest rzeczą bardzo ważną dla mnie, bo tak powinno być w każdych grach. Tak więc zapraszam do oglądania już teraz. Minus tego, że nie ma radaru, jest taki, że ja w zasięgu budowy nie wiem, gdzie są wrogowie. Właśnie jednego znalazłem. No! Dobra, mamy killa. Tutaj ktoś strzelał, ale to mój. Przeładuję sobie. O Jezus Maria! Haha, ktoś chciał go tutaj z snajpa zabić, ale udało mi się go zabić. Dobra, lecimy dalej. Odcinek tradycyjnie około 15-20 minut. Tam są chyba wrogowie, tak mi się wydaje. Chcę tutaj iść od strony budynku. Dobra. Pójdę tędy, pójdę tędy i skoczę na sam koniec. Tu normalnie parku. Parku 4. Battlefield 4 będzie nagrywany raz na jakiś czas, aż do czasu, kiedy wyjdzie BF1. Myślę, że wielu z Was naprawdę na niego oczekuje. Genialna gierka, która może po prostu zrobić wiele w aktualnym czasie i myślę, że naprawdę warto na BF1 poczekać. No a tymczasem, żeby się nie smucić, że jeszcze BF1 nie ma, no to myślę, że nagramy sobie czwórkę w jakości, której na moim kanale tak naprawdę nigdy w życiu nie było. Zarówno jeśli chodzi o klatki, jak i o jakość filmików, jakość obrazu. Może nie jakość filmików, tylko jakość obrazu, bo to są dwie całkowicie inne rzeczy i ludzie to często mylą.
O, mój! Leczcie się. Ktoś mi mówił, żeby leczyć na maksa. Ja do końca nie wiem, o co wam chodzi z leczeniem na maksa, bo ja po prostu im rzucam apteczki i oni się sami leczą. O, bez jaj, że magazynek. Bo ktoś mi napisał, żebym dlaczego ich nie leczę na maksa, a ja nie wiem do końca, o co chodzi. Bo ja im rzucam apteczki i oni się leczą, a defibrylator chyba nie leczy, jeśli ja użyję go ponownie na kimś. Logicznie myślę, tak nie powinno być. Dobra, wracamy do gierki za chwilę. Dajcie mi zobaczyć tylko, czy wszystko ok nagrywa. Tak jest, dobra, wracamy. Do akcji. Zagram sobie jeszcze dalej szturmowcem, potem może zmienimy. O, widzę, że tutaj nasi idą. Ja sobie może zejdę gdzieś od dołu, spróbuję coś zrobić. Bo nie lubię otwartych przestrzeni. Ja wolę grać jako taki, wiecie, niby ninja. Jakkolwiek to brzmi. To są moi też, o cholercie, to <laughs> złe miejsce trochę wszedłem, nie powiem. Dobra, idziemy tędy. Tutaj jest mój gracz, który już nie żyje. A, posuńcie się, ktoś tu strzela, tylko... A, tam też, kurde, ile... Myślałem, że go zabija, ale niestety nie. No. Dobra, mamy killa. Tylko że, no właśnie, tam był typek, który niestety skoczył. Dobra, spadamy stąd. Tam jest mój, ale go nie... Tu jest wróg. Tu jest... Dobra, tam jest wróg, ale prawdopodobnie... Dobra, mamy killa. O, zginąłem, no niestety. Team Deathmatch, ile tutaj jest na 32 osoby. Więc tutaj ginięcie jest praktycznie bez przerwy. 7-2, bardzo dobre statystyki, nie powiem, idzie mi genialnie. Zmienimy sobie może za chwilę na następną śmierć. Co, może zrobimy tak, że 3 razy zginę, to zmienimy wtedy, zmieniamy wtedy właśnie klasę. Myślę, że to będzie dosyć fajna opcja. Tak, żeby to nie było jakoś zbyt monotonne, a zginięcie tutaj jest strasznie banalne, zwłaszcza po tym, co ja teraz odpierniczę w ogóle. Więc tutaj jak ktoś... Kurde. A, się... O, się... O, no niestety. W ostatnim momencie go zobaczyłem. Dobra, zmieniam klasę na następną, na wsparcie, jeśli się nie mylę. Chyba że na technika tam mam chyba. Chyba mam technika. Zobaczymy sobie, tak jest. Technik. Czemu ja się odrodziłem? Ja jestem technikiem, czy...
Dam ci apteczkę, no bierz!
Dobra, przepraszam. Chciałem kliknąć technik, a mnie odrodziło. Musiałem mieć coś źle zaznaczonego myszką i tak to zadziałało. Dobra, trudno, każdemu się zdarzy. Idziemy od dołu i od dołu wejdziemy tam, gdzie oni się pojawiali. Myślę, że to będzie dosyć mocna opcja. Tutaj jest drabina, jeśli się nie mylę gdzieś. Ale tutaj gdzieś powinno być wejście na górę, tylko nie wiem z której strony. Myślałem, że tutaj jest... Cholercie, się pogubiłem, szczerze mówiąc. Myślałem, że tutaj będzie korytarz. Tu jest wejście, dobra, spoko. Dobra, idziemy jeszcze wyżej. O, ktoś do mnie strzelał. Tam jest typek, widzę go. A to są moi, no genialnie, no super, że to są moi. Tam są wrogowie, tak? Dobra, mamy killa. No, czemu go nie uleczyłem? Myślałem, że go uleczysz. I ciebie zabiję wtedy.
Wow, jakiś snajper mnie zabił z L115. No to gratulacje dla niego. Nie zauważyłem go za nic. Dobra, zmieniam teraz klasę. Mam nadzieję, że będę mógł. Chyba że jest to jakiś dosyć specyficzny serwer, gdzie nie można zmieniać klasy. Technik. Do akcji. No, działa, spoko. W takim razie musimy tutaj lecieć. Widzę już tutaj wrogów po prawej niestety. Dosyć w dużej ilości. Tam są wrogowie. Dobra, idziemy może od dołu, co nie? Myślę, że to będzie mądrzejszy wybór. Gramy tradycyjnie tylko i wyłącznie jedną rundkę, chyba że ona będzie bardzo krótka. No to wtedy dwie rundki. To był gracz. No właśnie. Dobra, mam killa. Robimy ponownie to samo kółko co poprzednio. Wejdziemy tutaj ponownie na górę i spróbujemy... Czy to jest... Tam moich nie ma teraz. No ciekawe. Tutaj nie chcę iść. Chcę iść na górę jeszcze. Tam są prawdopodobnie znowu wrogowie. Cholercie, chyba się zmieniły właśnie miejsca. Ja wiem, że ja walę full out, ale ja mam CZ-kę. <laughs> Ja mam pistolet maszynowy. To będzie tutaj tak złomowate na odległość, że ja nie wiem. Ja mogę 5 magazynków na kogoś wywalić i go nikt nie zabije. Idziemy na bliską. Wow, headshota mi walnął. I jeden strzał. Dobry koleś, nie powiem. 10-5. No niestety, było 7-2. Idziemy w tył. Dajcie mi zmienić tą bronię, ja tym nie będę grał. Gramy wsparciem. M249. Słyszę gdzieś tutaj strzały i tutaj nie ma moich, więc są wrogowie. Tam po lewej też, w ogóle wszędzie słyszę. Typek nade mną biega. Słyszałem, że biegał tutaj. Strzelają się u góry, dobra, idziemy na nich. Mamy kij. Nie zabiłem go. Wow, dobra, no niestety jakiś inny nas typek zabił. Mamy pecha. Nie lubię tej mapki. Znaczy, ona jest fajna, ja nie mówię, że nie, ale nie na 32 osoby i nie na Team Deathmatch. To po prostu jest taka rzeź, dosłownie rzeź. Więc tutaj naprawdę trudno. Ani się jakoś nie skampisz, ani się nie ukryjesz, ani nic. Po prostu giniesz bardzo szybko. A jak ktoś ciebie po prostu znajdzie, wyczuje, to już ciebie nie ma po prostu, co nie? Tam jest typek właśnie i za chwilę zginę, bo... No właśnie, no niestety, niestety. To nie jest broń na pewno na coś takiego. Ale ktoś inny mnie zabił, zauważyłem. Z M9, a do mnie ktoś strzelał z karabinu szturmowego jakiegoś. Więc dosyć ciekawe. Dobra, wracamy, bo to nie ma co. Zwiadowcą mam Ace 52 CQB. I to jest zwykły karabinek, który mogłem sobie założyć tak naprawdę na każdą jedną. Na każdą jedną klasę. Ale że tutaj mamy ten karabinek teraz założony, to go po prostu użyjemy. I próbujemy tutaj pójść od innej strony, bo wszyscy idą z tej strony, a ja chciałbym na dół może. Czy zejść na dół, czy ryzykować tutaj chodzenie? Dobra, idziemy jednak górą, tędy. To będzie głupie.
Szukam tutaj coś, ale... Znaczy szukam wrogów, to nie. Zanim oni znajdą mnie. Tam po prawej ktoś był, tutaj też jest, tutaj też jest! O, dobra, mamy headshota. Ale się typ ukrył, co nie? Genialne miejsce. Dobra, idziemy tutaj do budynku w takim razie. Mam mało amunicji już pewnie.
Walczcie, chłopcy, właśnie kurwa straciliśmy prowadzenie!
Straciliśmy prowadzenie, no to się na pewno nie cieszę. Tutaj ktoś umarł od nas. Tam jest... No właśnie, dwóch graczy tutaj było. No, nie miałem szans. Byli we mnie wcelowani, ja im wyszedłem jak na pole. Po prostu nie jestem jeszcze do końca jakby przekonany jako tako do całej tej mapki, więc... Dajcie mi teraz, zagram sobie może szturmowcem, może zmienimy broń, co wy na to? Na M416, znaczy, kurde, Ace jest bardzo fajny, ANK94 też jest fajne, tylko nie mam odblokowań na nic. Praktycznie niczym nie grałem tak naprawdę. Dobra, M416, HD, nie dziękuję, nie, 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 na pewno nie termo. Kobra, Kobra, po prostu wiem, że to jest... Nie hejtujcie mnie, rusofile. Kobra na M400... Co ja w ogóle zrobiłem? Ja powinienem to usunąć, już nie wrzucę tego filmiku, bo mnie rusofile zjadą. Kobra na MC. Nie no, po prostu Kobra jest tak genialnym kolimatorem, jeśli chodzi o BF-a. A nie, to jest Kobra, to nie. Nie, pomyliłem się, przepraszam, sorry. Zwykły kojot po prostu, zwykły kojot, ta mała kropka jest genialna pod każdym względem. Kobra ze swoją T, tą wiecie, takie jakby, tak jak T wygląda, nie wiem jak to nazwać. Wiecie, o co chodzi. No niestety jest dosyć specyficzna i chociaż ja jej nie lubię. Dobra, zmienimy sobie na kojota. To wtedy ani nie będzie to bezczeszczanie emek, ani rusofilii, ani nic innego, tak więc vote next map. Ale jeszcze 150 kill nam zostało, więc dosyć sporo. Pójdziemy sobie tu, o, tam widziałem! A tutaj niszczymy im to. Kurde, tu był gracz, tak właśnie, ale uciekł mi. Pójdziemy tędy. Tutaj był gracz po prawej, ale idziemy od góry. Przeładujemy sobie. Tam nic nie widzę. To jest... Serio, ja go nie słyszałem. Serio. Wyszło mu to, nie powiem. Wyszło mu to. Dobra, gram dalej. Tylko sobie zmienię ten. No, kobrę. Zmień na kojota, na zwykłego kojota. Ta jedna pojedyncza, najzwyczajniejsza w świecie kropka jest po prostu epicka. Dobra, tutaj widzę, że jest 500 tysięcy osób wszędzie. Jestem w najgłupszym miejscu. Tutaj nikogo nie ma? Ciekawe. Tam nikogo za mną nie powinno być. Jak już to tam powinno być, ale ich tutaj nie widzę. W takim razie biegniemy na tą stronę. I prawdopodobnie na dół. I na lewo. Tutaj widzę gracz. Mamy killa. I teraz pójdziemy sobie na górę od ich strony.
Dobra, nie ma tutaj, idziemy. Wchodzimy na górę. O cholera. Mamy killa. Przeładujemy sobie. I wchodzimy. Ej, what? O, już myślałem, że gdzieś coś się zawaliło. Karabin szturmowy. 5 razy zdobądź baretka karabin szturmowy. Spoko, dostaliśmy jakieś fajne osiągnięcie. Tam widziałem gracza. Idę od tej strony, bo mnie to wkurza. Ja nie wiem, jak on tutaj... Cholera, gracz! O, cholera, granat! Granat. Dobra, no nic. 15-10, no nie powiem, słaby wynik jak na mnie. Strefa powodziowa, M416, do przodu. Widziałem tutaj gracza przede mną. To nawet nie jednego. Tutaj był jeszcze jeden u góry. Tam jeszcze jeden prawdopodobnie poszedł. Przeładuję i idę na nich. Dobra, mam killa. Słyszę coś od góry. Tutaj naszych nie ma. No to oznacza, że gdzieś tutaj muszą być wrogowie. Tam chyba na dole był wróg. O nie, nie, nie! <laughs> Co ja zrobiłem?
Jest, apteczka, trzymaj!
Dobra, idziemy ponownie od dołu. Nic nie widzę. Zauważyłem, że ciągle tą samą drogą jakby idę, co nie? To może pójdziemy teraz gdzie indziej. Znaczy ona działa, no jak coś działa dobrze, no to lepiej tego nie zmieniać, no. Ja jednak jestem osobą, która woli takie nieotwarte mapki, jakby tak ładnie to mógł nazwać. Nie... Widzieliście tego typa? No i teraz prawdopodobnie zginę znowu. Idziemy ten. What? Przed chwilą spadłem z dwa razy większej wysokości, nic mi się nie stało, teraz umarłem. Skoro miałem tak mało życia. Ech. Mam jakiś drop tutaj specjalny? Nie, tu jesteśmy my, oni są gdzieś tam. Dobra, lecimy. Tam oni. Tu my. W takim razie ja tutaj wchodzę. Dobra, nie dobiegnę już do niego niestety. U góry jeszcze jedno wyżej piętro. Nie, czekaj, idziemy tędy. Tutaj coś słyszę. Nie ma noża, nie ma! Głupia zabawa.
Pierwsza pomoc, masz.
Tutaj się skampię, muszę... Znaczy nie skampię, tylko przeładuję. Nie z nożem. Nie ze mną takie numery. Biegniemy tu. Nic tu nie widzę. Tam są nasi. Tutaj ktoś potrzebuje apteczki, masz.
Pierwsza pomoc, tak, wiesz.
No tak, najlepiej skocz z wysokości i się zabij. Po co komu apteczka? O kurde, no spacja mi nie weszło. A, dobra, idziemy tędy. Tam jest gracz, tam jest gracz!
Nie, to nie jest <laughs> to nie był gracz, dobra, nieważne. Idziemy tędy, potem idziemy w lewo i wejdziemy gdzieś do tego budynku. Myślę, że to będzie najlepsza opcja. Pójdziemy tędy. Słyszę tutaj coś. Więc zobaczymy. Nie ma nikogo. Tu też nie ma, ciekawe. Musiał być gdzieś na dole albo coś. Tak mi się chociaż wydaje. Dobra, idziemy w takim razie na górę.
Trzymaj. Pierwsza pomoc.
Apteczka, punkty, spoko. Wiecie, że nie lubię tych miejsc u góry. Strzelają tutaj. Kurde. A, zauważyłem go w idealnym momencie, ale... Wow, z łuku mnie zabił. Nigdy nie miałem łuku, on chyba z jakiegoś DLC musi być, co nie? Z dodatku. Tak mi się wydaje. Dobra, trudno. Lecimy dalej, lecimy do akcji, lecimy do akcji. A, i cholercie, nawet nie popatrzyłem na mapę. Gdzieś tam, u góry. Spadamy na górę, w takim razie. O. Idziemy jeszcze raz na to samo miejsce. Tam jest typek, zauważyłem go teraz. Jak on nie zginął? Ja się pytam jak? Ja nie mogę, co ja zrobiłem? Panic shooting i go nie zabiło, no. Ech, bida z nędzą. 225 do 218, gramy do 300 zabójstw. Tak jest. Więc jeszcze troszeczkę tylko i wyłącznie gierki przed nami. Pójdę na górę. Macie tutaj leczenie. Tam chyba nie ma sensu iść. Tu chyba też nie ma sensu, bo nie wiem, czy to... Tak, no, umrę. Bardzo, bardzo ciekawe. Dobra, jolo tam. Liczy się zabawa. Może kogoś uratuję jeszcze. Chodź tu! O, nie ma mnie! O cholera. Dobra, to był głupi pomysł. Czemu ja tu przyszedłem w ogóle? To był głupi pomysł. O cholera. Macie apteczkę. O, ktoś we mnie strzela. Tak mi się wydaje chociaż. Za chwilę dostanę kulkę! Mamy killa. O, fuck! To tak miało być. Srebrny pakiet, spoko. Nie jest to jakoś bardzo potrzebne. To są już nasi! Masz apteczkę, jakbyś potrzebował. Dobra.
Tam jest za dużo graczy. Przeładuję sobie. Oni tam się leczą. Tutaj próbuję cokolwiek ogarnąć, ale znając życie, za chwilę dostanę idealnego headshota od nie wiem kogo. Tam... O tym mówiłem właśnie, idealnego headshota od nie wiem kogo. Ile już mamy, jaki mam wynik? 20-14. Dosyć ciekawy wynik, nie powiem. Jak na 38 poziom. Dobra, do akcji, do akcji, do akcji. Lecimy dalej. 240, ostatnie 50 zabójstw.
Pod nogami apteczkę, bierz!
Oczywiście musiał mnie zrespić w najlepszym dla niektórych miejscu. Tutaj ktoś umarł. Wejdę na górę. Ej, halo, halo! <laughs> Wow, no nie, w tym samym miejscu chciałem wejść. Ej, ten sam typek mnie zabił co przed chwilą. Tylko że teraz z noża. Tak się nie robi. W idealnym momencie, jak chciałem wejść na górę, to ten. I w tym samym momencie po prostu dał mi nóż w plecy. Nie, tak się nie robi. Tam są gracze, ich jest cholernie dużo tam. Tutaj jest też typek przecież. Nie widzieliście tego. Słyszę tutaj kogoś. Tutaj też jest jeszcze jeden typek, piętro wyżej. Widzę, że wszedłem na ich teren! Widzę, że to się opłaciło.
Masz, pierwsza pomoc.
Grenade! O, tu jest typ. Mamy killa. Nie ma takiego kampienia. O, shit, dostałem od tyłu. Ach, ale to już i tak będzie prawdopodobnie zakończenie. Typek ma 4-0 za mną, no szacunek. 140 poziom, no trudno, no. 140, tak jest, wiem co powiedziałem. A, dobra, 25-17, nawet okej.
Masz pod nogami apteczkę, bierz.
Macie tu heala, macie jeszcze 30 killi tylko i wyłącznie. Ludzie już zaczynają grać, wiecie, bardziej ostrożnie. O! Widziałem tą latarkę. Znaczy laser, znaczy światło. Odbite. Ach. Od samego początku lotu już widziałem, jak na mnie celuje. Dobra. Do akcji. Każdemu się zdarzy, nawet najlepszym. No przepraszam bardzo. Lecimy tędy, spadamy na dół. Ta sama akcja co poprzednio. Tylko troszeczkę dalej jesteśmy i czuję się bezpieczniej, bo teraz po prostu, no właśnie, mogłem szybciej wycelować. Tutaj teraz go nie ma, spoko. Wchodzimy na górę w takim razie. Idziemy w prawo. Jeszcze raz, nie patrzymy na boki nawet. A, i idziemy na górę. O cholera, za dużo ich tam. Widzieliście, ile ich tam było? Czy niech sobie idą, oni mnie nie obchodzą. Niech oni sobie idą.
Przepraszam, przepraszam. Ach, po prostu nie wierzę. Jak M416 może być tak niecelny na tę odległość? Jak? Full auto idealnie w czubek głowy wymierzone i ani jeden nabój nie trafił. Wow. Nie wiem, co to było, ale coś wybuchło. No tak. O, typek pyka. Wow, od nich typek ma 12 poziom i staty 53-25. Spoko. Smurf. <laughs> Albo haker. Tutaj przed chwilą zginęliśmy. Bardzo fajne miejsce, gro. Dziękuję ci. 5 killi, moi drodzy widzowie. 5. Ostatnie 5.
No, jeszcze tylko dwóch!
A, ostatnie 2 kile. Pięknie. Moi drodzy widzowie, no piękna to była akcja. Ja mam nadzieję, że odcinek wam się jak najbardziej podobał. Nie zapomnijcie o łapce w górę oraz o subskrybowaniu kanału, żebyście mieli wszystkie moje filmy na bieżąco. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Fajnie mi poszło. Moje wynik nawet okej, powiem szczerze. Ogromna ilość doświadczenia. Pomińmy sobie może, ile ogólnie dostaliśmy. No tak, super. Postępy. 57 400, spoko. Mam tutaj gwiazdkę za niedługo szturmowca, znaczy za niedługo, no trochę nam brakuje, nie powiem. Ale jako tako jest dobrze. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa pa pa.